Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić pastę pelletową. Nie taką zwykłą, tylko bardziej taką wypasioną, dopaloną, na bazie ochotki. Szybko odpalam czołówkę i zaczynamy.
Ale, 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 co, co, co się to dzieje?
Ochotkę kupiłem w sklepie akwarystycznym. Tam tego typu mrożonek jest sporo. Są e, mrożonki z larwy komara, z krylu, z dafni, również z ochotki, więc generalnie możecie próbować z różnymi robalami. Sugeruję tą pastę robić, kiedy małżonki nie ma w domu, bo o ile wiadomo, że ochotka jest przysmakiem dla wszelkich ryb, o tyle dla kobiet może być ten zapach drażniący. Jest on dość mocno intensywny. Widzicie, mamy ochotkę, musimy poczekać, aż ona trochę się rozmrozi. Ochotka się nam rozmroziła. Zapach jest jeszcze bardziej intensywny. Dodajemy dwa jajka. Oleju. Tego oleju dajcie sporo. On po pierwsze konserwuje, więc tą pastę nam zakonserwuje. Po drugie jest wzmacniaczem smaku, to jest bardzo ważne. No i też w wodzie, jako że jest lżejszy od wody, będzie nam pomagał tutaj te zapachy i te drobiny tej pasty rozprowadzać. Stworzy to taki słup. No i na pewno ryba szybciej do tej pasty, yy, szybciej znajdzie tą pastę. Całość blendujemy. Strasznie to capi. Ok, teraz zajmiemy się peletem. Ja używam pellet firmy Alleraqua. Uważam, że on jest, uwzględniając cenę do jakości, najlepszy z dostępnych na rynku. Mam nadzieję, że mój młynek sobie z takim dużym peletem poradzi.
Ok. Generalnie możecie używać jakiego chcecie peletu, jaki Wam tam po sezonie został. Ja już to dodaję bezpośrednio tu do tej części płynnej. Trochę mi zejdzie, żeby tego tyle zmielić, żeby starczyło do tej ochotki, więc nie będę Was zanudzał. Widzimy się za chwilę. Generalnie pastę wyrabiamy tak samo jak, jak ciasto. On przynajmniej ja tak robię. Nie trzeba się z tym aż tak bawić. No ale ja się bawię. Tak wygląda gotowa pasta. Tego peletu nie trzeba wyrzucać, można tutaj dołożyć. To i tak w wodzie zrobi robotę. Taką pastą obklejamy ciężarek, obklejamy kulkę, możemy też obkleić haczyk, to jest dowolność. Ja teraz e, zawinę tą pastę w folię spożywczą. I teraz tak, jak będziecie jechać na ryby w ciągu najbliższych paru dni, najlepiej byłoby tak robić pastę przed wyjazdem. To ją dajecie do lodówki. A niska temperatura spowoduje, że to jajko się jeszcze zetnie i ona będzie bardziej taka trwała, dłużej na wodzie wytrzyma. A jak na ryby nie, je, nie jedziecie, tak jak ja teraz, bo jeszcze jest zima, to wrzucacie ją do zamrażarki, przed wyjazdem na ryby wyciągacie i ta ilość w zupełności wystarczy, żeby na dobowej zasiadce dwie wędki, dwie karpiówki, że tak powiem, dopalić w ten sposób. Tyle, pasta gotowa. W moim ostatnim filmie na brzeżonku karpia na, znaczy no nie na tą pastę, tylko przy pomocy tej pasty wyciągnąłem, więc potwierdza to jakby jej skuteczność. I tyle. Dziękuję za uwagę. Cześć.